Siemano, na wstępie jeszcze chciałem was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału. Jeżeli już to robicie, to klikacie w dzwoneczek i klikacie chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Klikamy zapisz i wiecie, kiedy są moje odcineczki, kiedy robię live'a i to by było na tyle. Zapraszam do oglądania.
Like a bullet train.
Siemaneczko, witam was dzisiaj na W piętnaście w kolejnym odcineczku, już trzecim yy, na tym właśnie międzynarodowym świecie W piętnaście. I mamy już dziewiętnasty poziom. E, tutaj coś dostałem ostatnio z karczmy, to sobie wyrzucimy. E, I tak, no to mamy dzisiaj właśnie weekend Golda. Dzisiaj właśnie jest weekend Golda, kiedy nagrywam ten odcinek, dzisiaj go pewnie też wstawię. E, no i po prostu leci nam dużo Golda, po-, zaraz wam pokażę gildię, jak nam się gildia po prostu wykoksiła, naszych członków wszystkich. E, już wam pokazuję, czekajcie, dobra. E, dzisiaj jest, e, właśnie w każdej misji jest tyle golda, że można naprawdę dużo sobie właśnie zarobić. E, no i sobie bierzemy jaką taką misyjkę. E, sobie pominiemy od razu i może na odcineczku będę chciał zrobić dwudziesty poziom, już zostało tylko, pra-, patrzcie, tysiąc expa tylko prawie. E, mam jakąś pocztę od, y, Mistrz Aurecki. Siemka, nagrywamy, odpisz. No nagrywamy, Mistrz Aurecki, właśnie teraz odcinek nagrywamy. E, I dobrze, no i patrzcie, tak wygląda nasza gildia. <clears throat> Patrzcie, ile mamy członków. Mamy siedemnastu członków na siedemnaście, siedemnaście na siedemnaście członków, wszyscy są aktywni. E, dużo wpłacają, więc gildia się cały czas rozwija. Patrz, tutaj Zbynio dołączył dzisiaj do nas, siedemdziesiąt osiem złota wpłacił, Simbol, kurde. E, wszystko się fajnie nam to ulepsza, Renis jest oficerem. E, mamy tu na dwudziesty piąty poziom, dwudziesty czwarty, wszystkich pozdrawiam z naszej gildii. E, no i sobie jedziemy z kolejną misją, będę chciał już właśnie zrobić ten level, czekajcie, tutaj weźmiemy pięciominutową, pomijamy. E, brakuje nam jeszcze tylko troszeczkę, idziemy jeszcze szybko na arenkę, osiemnasty poziom. E, jedziemy, o kurde, przegraliśmy, no dobra, pewnie miał jakieś krytyki. E, mamy pozycję pięć tysięcy, nieźle, coraz lepiej to wychodzi. E, napijemy się jeszcze dzisiaj kufelka, jak mamy weekend golda, to można śmiało pić kufelek. Jakąś misję, wiecie, no trzyminutową, e, sobie weźmiemy. E, no i patrzcie, no i tak wygląda nasza postać. E, tych potionów jeszcze nie używam, bo jeszcze czekam na potion z wytrzymałością, wtedy wszystkie walnę naraz, jak będzie, wiecie. Jeszcze wytrzymałość, zręczność i szczęście. A na razie mam tylko właśnie te takie te trzy, takie wiecie, no siła nie pasuje do zrę-, do zwiadowcy, no ale mam po prostu, żeby był jakiś potion. Jakiś właśnie ten potionek i no jak widzicie, gildia się cały czas rozwija, no i jest spoko. E, niedługo sobie zrobimy jakiś atak, oczywiście gildię cały czas rozwijamy. E, dwadzieścia cztery procent już mają trenery, skarb, ale to cały czas sobie właśnie rozwijamy, żeby ten trenera ulepszyć. Właśnie sobie może teraz ulepszymy trenera.
E, I sobie tutaj musimy zwiększyć, że już mamy dwadzieścia sześć procent trenera. No i właśnie nasza gildia ma poziom siedemset dwudziesty dziewiąty pozycję, ale nie robiliśmy żadnych ataków, więc taka pozycja na razie jest. E, teraz pomijamy sobie tą misyjkę, żeby wam tutaj nie zanudzić. I od razu pójdziemy. Patrzcie, dwudziesty level na odcineczku wbity. Zajebiście, ulepszymy sobie trochę postaci. E, wytrzymałkę sobie walniemy, mam dużo hajsu. Do osiemnastu tysięcy pociągniemy tutaj do ten. I wpłacimy do gildii e, sobie sto złotych, sto golda wpłacimy sobie do gildii. E, I dalej sobie popakujemy się w postać, trochę szczęście oczywiście. I gitarka, postać przypakowana. E, I lecimy na lożki. Czekałem, nie robiłem żadnych lochów bez was, więc jedziemy z lożkami. To powinno być na easy. E, bo czekałem na was, żeby po prostu zrobić z wami te lożki. Chciałem wam pokazać, jak to w ogóle wygląda. No sobie pomijemy. Uuu, i buciki dostaliśmy jakieś. Zobaczymy, czy fajniejsze. Zręczność dwadzieścia, wszystkie cechy plus trzynaście. No myślę, że możemy sobie to wziąć w sumie. Tylko siedem zręczności mniej, ale bierzemy. No fajne buciki dostaliśmy. I sobie pójdziemy od razu na kolejne lożki, na tego gula nocnego. Też powinno być z nim na easy. Yy, zwycięstwo powinno być, bardzo fajnie. Więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z W piętnaście. Będzie dużo odcineczków, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału teraz, już teraz. Yy, no i dobra, gula sobie jedziemy, patrzcie, ile mu życia zostało. Będzie jakiś epik? Nie, bez epiku, ale expik się wbija. No to idziemy jeszcze na jedne lożki, na Banshee. Czy z nią będą jakieś problemy? No, z nią już powinny być problemy trochę większe. Jakby jakiś krytyk siadł teraz. Krytyk, krytyk! Nie, nie ma krytyka. No dobra, więc trudno. A zrobi-, zrobiliśmy sobie dzisiaj dwa lożki. Dostaliśmy taki właśnie takie buciki. No ciekawie, ciekawie, bardzo fajnie. No i lecimy sobie na kolejną misyjkę. Sobie tutaj wezmę misyjkę. trzynaście zręczności, nie, słabsze. Mm, dobra. To jest dużo golda, sto pięćdziesiąt, więc weźmy sobie tą misję. Przyjmuję sobie, no i więc taki odcinek dzisiaj, taki króciutki. Pokazałem wam, jak tutaj właśnie jest weekend Golda w tym tygo-, w tym week, w weekendzie. Pozdrawiam naszą całą gildię, którzy wpłacają pieniądze, którzy właśnie dołączyli do naszej gildii. Patrzcie, co Marcin wpłacił teraz. No jak widzicie, bardzo gildia jest aktywna, bardzo się rozwija. Możecie pisać do mnie wiadomości, wiadomości na tym właśnie W piętnaście, Simbol, dwudziesty level wbity, no bardzo jestem zadowolony. No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału i bądźcie na bieżąco. Siemaneczko!